To blisko polityki, blisko świata. Paweł Kowal, przewodniczący Rady do Spraw Współpracy z Ukrainą i szef Komisji do Spraw Międzynarodowych Polskiego Sejmu, i Maria Górska, redaktorka naczelna Sława T V i dziennikarka ukraińska.
Dzień dobry.
Witam. Jak zawsze podsumujemy główne wydarzenia tego tygodnia politycznego, co jest ważne dla Polski, dla Ukrainy i dla całego świata, dla całej Europy. Przede wszystkim bezpieczeństwo Europy. O tym rozmawiamy. Są tutaj rzeczy, które nas martwią i w tym tygodniu w Brukseli odbył się specjalny szczyt europejski w sprawie wspólnego budżetu obronnego dla całej Europy, dla całej Unii. Jakie są główne wnioski?
Główne wnioski są takie, że Europa stara się być poważnym partnerem atlantyckim, czyli staje na nogi, jeżeli chodzi o produkcję. Jest dużo pomysłów, żeby wzmocnić produkcję amunicji. Jeszcze kilka tygodni temu powiedzielibyśmy, że to tylko plany, ale dzisiaj widać, że to będzie miało odzwierciedlenie w budżecie Niemiec, będzie miało odzwierciedlenie w budżecie poszczególnych państw. W Polsce wczoraj tylko przesunięto duże kwoty na, na produkcję, która ma charakter zbrojeniowy, ze środków, które mamy, środków unijnych. Właściwie każde państwo teraz podejmuje taką, e, taką decyzję. Premier Tusk mówi wprost, że czeka nas, żeby zachować pokój, musimy wejść w wyścig zbrojeń z Rosją, e, bo inaczej oni wykorzystają naszą słabość. Chciałbym, żeby ta mobilizacja Europy przetrwała. To jest taka pierwsza próba po drugiej wojnie światowej, kiedy nie da się pozostać na słowach, nie da się poprzestać na słowach. Jeżeli poprzestaniemy na słowach, to po prostu damy dodatkowy czas Putinowi.
Jakie są główne zadania, główny, główny plan Europy i czy jest rozumienie, odczucie tej zagro- tego zagrożenia militarnego ze strony Rosji dla Europy?
Tak, to znaczy każdy dzisiaj wie, że Rosja przygotowuje się w taki sposób, jeżeli chodzi o skalę zbrojeń, produkcji amunicji, produkcji broni, ale także jeżeli chodzi o organizację armii, to jest bardzo ważny element, jakby chciała zaatakować kolejne państwa. Nie ma wątpliwości dzisiaj chyba nikt, że tu nie chodzi tylko o Ukrainę, tylko chodzi o w perspektywie większy nacisk na Europę. Ale my nie musimy, żeby się o tym przekonać, czekać, aż Rosja zaatakuje państwa bałtyckie czy Polskę. Chodzi o to, że to, co się dzisiaj dzieje, ośmiela Rosję. Ja jestem na przykład przekonany, że Polska będzie przedmiotem szczególnego ataku. Dlatego, że Polska była pierwszym państwem, które w dwudziestym drugim roku dyplomatycznie wsparło Ukrainę. Nie mówię tylko o ponad dziewięciu milionach ludzi, którzy przeszli polską granicę wtedy z Ukrainy, ale mówię też o politycznym wsparciu. To były Polska i Wielka Brytania.
Kluczowy moment moim zdaniem te pierwsze dwa tygodnie, czyli mobilizacja Zachodu. Rosjanie mają fioła na tym punkcie. I oni będą, i to mówię politykom na Zachodzie, oni będą uderzać w Polskę już teraz, uderzać w Wielką Brytanię. Moim zdaniem te dwa państwa będą na szczególnym celowniku. Będą starały się desewuować dyplomatycznie, będą osłabiać gospodarczo, będą wysyłać więcej szpiegów. Te wyzwania w dziedzinie bezpieczeństwa nadchodzą już. Nie trzeba czekać, aż Rosja jeszcze kogoś zaatakuje.
Jak Polska przygotowuje się na możliwe działania wojenne na terytorium Unii Europejskiej, na terytorium swojego państwa? Jak przygotowuje społeczeństwo, infrastrukturę? Czy trwają jakieś specjalne działania na wsparcie tych kierunków?
Patrzymy na to tak. Zostało nam prawdopodobnie kilka lat i te kilka lat możemy wykorzystać tak, żeby odstraszyć Rosję, żeby nie było wojny, lub Rosjanie uznają to za słabość. W ciągu tych kilku lat mamy plan, plan zupełnie nowego podejścia do obrony cywilnej, budowy schronów, budowy yy, infrastruktury na granicy z Białorusią i Rosją, a wzmocnienia armii. Niektórzy mówią, że już w przyszłym roku ponad pięć procent polskiego P K B będzie szło na zbrojenia.
Na szczycie w Brukseli był omawiany również mechanizm, dzięki któremu Unia Europejska może uczestniczyć w operacjach pokojowych. Chodzi o te siły pokojowe, które mogliby być elementem gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. I faktycznie to jest pierwszy raz, który, kiedy to oficjalnie omawia się na poziomie szczycie, szczytu europejskiego. Jak ta dyskusja jednak realnie wpływa na zakończenie wojny?
Zakończenie wojny dzisiaj zależy przede wszystkim od Putina. Putin mógłby każdego dnia skończyć tę wojnę. On nie chce skończyć tej wojny, bo chce mieć zdobycze terytorialne. Ukraina pokazała przez ostatnie lata i myślę, że to jest zdanie, od którego powinno się zaczynać każde wystąpienie na Zachodzie. Ukraina pokazała, że sobie radzi. Przecież wychodziliśmy od momentu, kiedy się wydawało, że to jest kwestia godzin czy dni, żeby został zdobyty Kijów. Więc Ukraina radzi sobie w tej wojnie, nie jest w stanie zrobić więcej, musi dostać wsparcie bojowe teraz, a tymczasem dowiadujemy się, że ono teraz jest odcinane. Dlatego, że to, jakie wsparcie bojowe Ukraina dostaje teraz, decyduje o jej pozycji negocjacyjnej z Rosją, a to wpływa bezpośrednio na bezpieczeństwo w całej Europie Środkowej. I to wpływa bezpośrednio na bezpieczeństwo narodowe Polski.
Waszyngton wstrzymuje pomoc wojenną dla Ukrainy. Jak pan ocenia to, się, to co się wydarzyło i jaki właśnie plan zakończenia wojny mają Stany Zjednoczone i co to wszystko oznacza dla Ukrainy i Polski?
To jest jasne, że tutaj chodzi o pewną strategię negocjacyjną wobec Ukrainy, o pewne <clears throat> o ustępstwa, potencjalne ustępstwa ze strony Ukrainy. No ale <coughs> To jest jasne, że chodzi o potencjalne ustępstwa ze strony Ukrainy, tylko że to jeszcze nie wyjaśnia wszystkiego, dlatego że no, kosztem będą konkretne życia ludzkie i osłabianie strategiczne Ukrainy przed negocjacjami z Rosją. Także ja nie mogę tego dobrze ocenić, no bo to wpływa bezpośrednio na, na całą Europę Środkową. Chciałbym wszystkich przekonać, że nie ma dzisiaj żadnej sprawy, która dotyczy tylko Ukrainy, jeżeli chodzi o koniec tej gorącej fazy wojny. Każda z tych spraw jednocześnie dotyczy całej Europy Środkowej. I mówię to Słowakom, Węgrom, wszystkim. To was dotyczy. Ponieważ wy przybliżacie perspektywę, jeżeli ktoś się zgadza na osłabienie Ukrainy w tej fazie wojny, to przybliża perspektywę większych wpływów Putina.
Czy rozumieją to sami Europejczycy, zwłaszcza Europa Zachodnia? Dlaczego na szczycie w Londynie na przykład nie byli obecne kraje Bałtii?
Myślę, że jedni to rozumieją bardzo dobrze. Drudzy, jest, są dwie kategorie dzisiaj w Europie państw, które to dobrze rozumieją i którym nie trzeba tego dodatkowo wyjaśniać. I takie, które tego nie rozumieją i nic się teraz nie powie, bo im się wydaje, nie wiem, jak Orbanowi się teraz wydaje, że dużo ugra teraz. To, to, te, tutaj się niczego nie zmieni. Jeżeli chodzi o te konsultacje dotyczące bezpieczeństwa, które teraz się toczą, czy to te w Paryżu, czy to te, czy też te w Londynie, one się faktycznie toczą w różnych formatach, w różnych miejscach, ale myślę, że akurat państwa bałtyckie myślą podobnie jak my i całym swoim kapitałem, potencjałem włączą się do budowania zdolności obronnych Europy. Potem zobaczymy, czy te zdolności, czy uda się na tej podstawie zbudować coś, co ja bym nazwał nowy deal z Ameryką, bo uważam, że to idzie w tym kierunku i to byłoby najbardziej korzystne. Czyli możemy sobie powiedzieć tak, ten stary świat, który znaliśmy z osiemdziesiątego dziewiątego roku i później, naprawdę się już rozpadł. On już naprawdę nie istnieje. Chociaż to są dzisiaj tylko deklaracje. Ale w głowach on przestał funkcjonować. On na szczęście funkcjonuje w postaci konkretnych rozwiązań. W tym sensie wszystko jest czas na zwrot, na zmianę, na przeszeregowanie. Ten nowy świat jest teraz układany. Zakładam, że to będzie nowy świat oparty o większe zaangażowanie Europy, która zostanie, która stanie się takim faktycznym partnerem Stanów. Że więcej to, co się teraz dzieje, może nawet wpłynąć na mocniejszą integrację w Europie. To wszystko zależy od subtelności tych kilku polityków, którzy dzisiaj biorą za, na siebie odpowiedzialność za te negocjacje. Czyli myślę o Francji, Macron, Starmer, ale także premier Meloni i oczywiście Donald Tusk. Dzisiaj się wyklarowała taka grupa czworga pięciu kluczowych polityków w Europie, polityczek i polityków, których współdziałanie będzie wpływało na, na ten przyszły kształt. Nie ma jeszcze dzisiaj odpowiedzi, czy to będzie jakaś, no, jakiś nowy układ w ramach NATO, euroatlantycki, najbardziej naturalny, czy coś innego.
Prezydent Francji Emmanuel Macron oświadczył w tym tygodniu, że jest gotowy rozmawiać o możliwości utworzenia przez Francję parasolu nuklearnego chroniącego innych europejskich sojuszników. Czy ochroni Ukrainę Francja i Wielka Brytania i czy Polska czuje się bezpiecznie?
Po tym, co się stało w ostatnim miesiącu czy półtora miesiąca, nikt nie czuje się bardziej bezpiecznie niż wcześniej, tylko wszyscy czują się mniej bezpiecznie. Dzisiaj najważniejszym, najważniejszym tematem dla państw Unii, dla państw NATO jest ochrona państw Unii i NATO i wsparcie Ukrainy w tym kontekście. Ale myślę, że teraz, jeżeli ukraińscy analitycy obserwują to, co się dzieje, myślę, że teraz dopiero można łatwo zrozumieć, jak ważne jest członkostwo Ukrainy w Unii i w NATO. Żeby Ukraina nie występowała jako partner, jako sąsiad, tylko była w. I teraz jest ta, ta stawka polityczna polega na tym, żeby szybko Ukraina była w Unii i w NATO. Albo w jakimś innym sojuszu obronnym, który daje jej realne gwarancje. I kiedy dzisiaj wszyscy rozważają, czy dalej iść, w, czy, czy, czy słyszę to gdzieś ciągle na różnych konferencjach, że może zaczekać, może jakiś okres przejściowy. Ja myślę, że, że kluczową kwestią jest po prostu otworzyć drzwi do Unii, żeby Ukraina była już częścią tej samej wspólnoty, żeby to nie było za każdym razem dyskutowane od początku.
Ale jak planuje Europa działać w najbliższe dni, tygodnie, jeżeli pomoc wojskowa ze strony Stanów Zjednoczonych nie będzie kontynuowana? Czy przetrwamy ogólnie cztery lata bez Amerykanów wspólnie? Ukraina, Polska, Europa e, Środkowa i jak dokładnie? I czy może Europa na przykład zakupić broń dla Ukrainy w tej sytuacji, zamiast Stanów Zjednoczonych zapewnić Ukrainie niezbędne informacje wywiadowcze, które umożliwiają e, odparcie ataków rakietowych? Jak z tym wszystkim będzie?
Myślę, że to jest na tyle... Ja na, ja na to patrzę tak. Ten moment wymaga także od Ukrainy innego podejścia, żeby nie pytać tylko, co świat ma robić dla Ukrainy, tylko myślę, że to jest też czas jakiejś deklaracji ze strony Ukrainy różnych, nie? Na przykład jeżeli chodzi o kwestie biznesowe, na przykład chciałbym na to zwrócić uwagę, bo łatwo się pytać, co zrobią tamci, nie? Co zrobi Zachód, co, co zrobią nasi partnerzy. Myślę, że teraz potrzeba bardzo też ze strony Ukrainy takiej deklaracji e, zbliżenia, także w sensie instytucjonalnym, czyli na przykład zapewnienia pozycji biznesu europejskiego, e, zapewnienia ochrony od korupcji, żeby się nie skończyło tak, że to jest najgorsze, co by było teraz dla Ukrainy, to że Ukraina zgadza się na pakt e, mineralny ze Stanami Zjednoczonymi, bo wszyscy widzą, że jest duże ciśnienie, ale nie składa żadnej oferty gdzie indziej. Więc myślę, że warto pomyśleć, co Ukraina dzisiaj daje, jaką propozycję, nie w sensie militarnym, bo w sensie militarnym to z kolei Zachód powinien coś zaproponować. Po prostu chodzi o to, żeby zapewnić Ukrainie już teraz wsparcie takie, które spowoduje, że jej pozycja negocjacyjna wobec Rosji będzie mocniejsza, a nie słabsza. To jest dzisiaj ta stawka. I myślę, że To też chciałbym pani zupełnie szczerze powiedzieć. Przecież za każdym razem w ostatnich latach mówiłem, trzeba więcej i szybciej. Nie tylko mówiłem, ale robiłem, jeździłem do Waszyngtonu, chodziłem po tych biurach i dalej to robię. I będę robił. Ale Ukraina dostała tak duże wsparcie od Zachodu, jakiego Polska ani żaden kraj środkowoeuropejski nigdy nie mógłby pomarzyć. My mieliśmy też takie kluczowe momenty w historii, gdzie takiego wsparcia nie było lub po prostu od razu go odmawiano. No, takie najbardziej dramatyczne w naszej historii to jest Powstanie Warszawskie. Kiedy powstanie walczyło i właściwie odmówiono nam wsparcia. Więc e, powiem jeszcze więcej. Taka rozmowa, jaką miał prezydent Zełenski w, w Białym Domu, w polskiej historii się odbyła. Miała miejsce drugiego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i była między polskim premierem Mikołajczykiem a premierem Wielkiej Brytanii Churchillem. On był jeszcze ostrzejszy niż Trump dla Zełenskiego. Ale na szczęście dzisiaj jest tak, że Zełenski nie jest Mikołajczykiem. Jest dużo mocniejszy, ma za sobą Zachód, ma za sobą swoje społeczeństwo i myślę, że jest potrzeba dzisiaj takiego mocnego otwarcia ze strony Ukrainy. Wiem, że mówię coś, czego inni nie mówią i że mówię trochę odwrotnie, ale po prostu szczerze to czuję, że jest potrzeba takiej wielkiej deklaracji bycia w rodzinie Zachodu, europejskiej rodzinie.
Źle się przygotowałam do dzisiejszego programu, bo wtedy przetłumaczyłabym na polski wiersz mojego taty. Też opowiem ta, panu jedną historię. Mój tato ostatnio czytał mi podczas alarmów w Kijowie swój wiersz, taki większy. Jak siedzi też podczas alarmu i patrzy na swoją bibliotekę, w której jest mnóstwo polskich i ukraińskich książek, których jeszcze nie przeczytał. Czy część tych książek przywiózł z Polski, część kupił ostatnio w Ukrainie. Jest tam historia cudowna drugiej wojny światowej, nowego wydania. Są tam jakieś niesamowite ostatnie perełki polskiej literatury, klasyka. I jak on siedzi, patrzy na te książki i myśli, kurczę, jeżeli teraz trafię w mój dom rakietę, to ja tego wszystkiego nie, po prostu nie zdążę przeczytać. Ja myślę, że mój tata całkiem byłby gotowy podarować panu nawet połowę tej biblioteki albo całość, żeby w nią nie trafiła rosyjska rakieta, ale jeżeli dziś albo jutro trafi w mój dom, dom moich rodziców, rosyjska rakieta, to ta biblioteka już nie przetrwa, a kolejne rakiety polecą na Warszawę. Czy rozumieją to w Polsce i w Europie?
Ja myślę, że Polska nie musi być o to pytana, bo Polska na to odpowiedziała. To znaczy my mamy konkretne dane, gdzie widać, że w kluczowym momencie, kiedy czy ta pomoc, bo ta, wie pani, kluczowy był moment po dwudziestego czwartego lutego dwudziestego drugiego roku.
I w sensie fizycznym wsparcia, i w sensie politycznym. Bo wszyscy się wahali. Zostanie tak w historii napisane, jakby pomoc z głównych państw Zachodu przyszła od razu. Ale tak nie było, proszę sobie przypomnieć. Na początku były tylko dwa państwa, w których elity polityczne wszystkich partii powiedziały jednoznacznie po stronie Ukrainy. I to się nie zmieniło w sensie zasadniczym. Jest inny rząd, inna większość polityczna, jest wsparcie dla Ukrainy. Eee, I to mocne. Bo my to kojarzymy z, także z bez, naszym bezpieczeństwem. My nie oddzielamy tych, nie ma dwóch bezpieczeństw, jest jedno bezpieczeństwo wspólne. Ja po prostu chcę powiedzieć, że, yy, że to jest taki moment, kiedy no, czuję, że jest potrzebne jakieś nowe polityczne otwarcie. Mówię to jako ktoś, kto pracuje w relacjach polsko-ukraińskich, europejskich, ukraińskich, europejsko-ukraińskich praktycznie całe życie, że potrzebny jest taki nowy impuls także ze strony Ukrainy, bo na pewno szykuje się nowy świat.
Powiem panu tylko jedno, że ja osobiście jestem niezmiernie wdzięczna panu za to, co pan robi na treku relacji polsko-ukraińskich, bezpieczeństwa Polski, Ukrainy, całej Europy, politycznie, naukowo, tak, jako profesor historii, te rzeczy, które pan robi, jak i zrobił już cały polski naród i polskie koło polityczne, jesteśmy za to niesamowicie wdzięczni. Bez Polski Ukraina by nie przetrwała, mogę to odpowiedzialnie powiedzieć jako ukraińska uchodźczyni w Polsce. Ale jednocześnie powiem szczerze, jak my na to patrzymy, bo nie odbieramy tego, co się teraz odbywa w naszym kraju, jako to, że to właśnie dla siebie dostajemy tą pomoc i dla siebie walczymy wyłącznie. My walczymy też w imię wolnej Europy, w imię wspólnego, bezpiecznego europejskiego domu, bo podobnie jak wy, nie odbieramy siebie jako jakiś oddzielny organizm, odbieramy siebie jako Europejczyków, jako obywateli wspólnej Europy, która teraz zaznaje ataku ze strony dyktator. I odpierając e, tą e, dyktaturę, tą rosyjską agresję, odczuwamy, że bronimy nie tylko swój dom, ale i wspólnej, bezpiecznej Europy.
Ja myślę, że w sensie strategicznym tak rzeczywiście jest. To nie jest kwestia emocji kogoś w Polsce czy na Ukrainie. To jest kwestia no, chłodnej oceny rzeczywistości. Czyli dzisiaj problem polega na tym, żeby Putin dostał jasny sygnał, że mm, dalej nie pójdzie. I że musi go dostać także w warunkach, kiedy nie wiadomo, czy można liczyć na Stany Zjednoczone i nie wiadomo w jakim zakresie. Ja myślę tak, Stany nie, Stany nie będą przecież naszym wrogiem. To będzie dalej sojusz, ale inny. I to już wiemy. Dlatego, że oni mają swoje inne globalne cele, dlatego, że yy, Chiny, dlatego, że wymyślili sobie, nie wiadomo, pewnie my uważamy, że oni się pomylą, nie? Że Rosja nie będzie lojalnym partnerem. Ale dzisiaj centralną sprawą, o którą, jak widać, wokół której biegają głównie politycy amerykańscy, jest odcięcie Rosji od Chin. Za wszelką cenę. My wiemy z naszego doświadczenia i nie mówię tu o emocjach, tylko o doświadczeniu nagromadzonym przez stulecia, że to jest błąd. Ale to jest tak jak w życiu, nie przetłumaczysz komuś, że coś jest błędem, dopóki sam się nie przekona. A w tym okresie przejściowym, kiedy się będzie przekonywał, musi się pozbierać Europa. Tu jest problem, żeby zdążyć.
Jak pan ocenia to, się, to, co wydarzyło się w gabinecie owalnym, to, co omawiał i omawia dalej cały świat, co stało się powodem dla fali protestów, art- memów, jakichś artystycznych akcji po całym świecie. Czy to był przypadek taki na poziomie globalnym, tak?
Tego nie wiem.
Czy to był plan?
To, wej- to, to wejdzie do historii dyplomacji na pewno. Tego nie wiem. Tak jak pani powiedziałem, kiedy na to patrzy historyk, to on trochę inaczej patrzy. No bo tak, czy ja słyszałem podobną rozmowę? No czytałem podobną rozmowę, dużo ostrzejszą Churchilla z Mikołajczykiem, tylko nikt jej nie nagrywał. Ona jest tylko zapisana. Więc nikt nie widział tych twarzy, tych emocji i tak dalej. Tu było widać emocje na twarzy prezydenta Zełenskiego. E, czy Ameryka już robiła kiedykolwiek taki zwrot, że osłabiała swoją obecność w Europie? No pewnie, że robiła, bo, najba- bo zrobiła na wielką skalę po pierwszej wojnie światowej, tylko tego już nikt nie pamięta. To zresztą było moim zdaniem jedną z przyczyn później drugiej wojny światowej, bo osłabiła Europę, bo osłabiło to Europę. Czy Ameryka pomagała Rosji przetrwać w trudnych momentach? No oczywiście, że tak, bo chociażby w drugiej wojnie światowej, czy w, czy w trakcie, czy po rozpadzie Związku Sowieckiego. Więc dla mnie nie było tam nic nowego. Na poziomie emocji to było nowe, ale dzisiaj już są nowe fakty. Prezydent Zełenski napisał swój tweet o tym, że jest gotów dalej rozmawiać, więc właściwie można powiedzieć, że tamta historia z gabinetu owalnego przechodzi już do historii dyplomacji. Ale niezależnie od tego, czy tamta historia, czy będą jakieś kolejne, myślę, że taką najbardziej podstawową rzeczą, którą jest zobowiązany każdy polityk, to przypominać, jak jest. Bo ludzie będą mówić różne rzeczy. To Rosja napadła na Ukrainę, to Rosja napadała nie pierwszy raz, bo wcześniej napadała także na inne państwa. To Rosja zabija, to Rosja jest na terytorium Ukrainy, a nie Ukraina napadła na Rosję. To Ukraina poniosła straty, to Ukraina jest stroną, która jest ofiarą, a nie agresorem i no, taka zwykła postawa polityczna, taka najbardziej etyczna i rzetelna po prostu musi polegać na tym, że w tym sporze zawsze jesteśmy po stronie tego, kto został napadnięty.
Jaka jest pana rada jako odpowiedzialnego lidera, polityka i wielkiego przyjaciela Ukrainy dla polsk- ukraińskiego rządu i dla ukraińskiego społeczeństwa w tej sytuacji? Ukraińskie społeczeństwo jest Rozczarowane, zdesperowane, a widzimy, jak ukraińska dyplomacja i politycy próbują jednak nawiązać ten kontakt z Amerykanami. Też przekonują do tego ukraińskich liderów, przyjaciele w Europie i w Wielkiej Brytanii, że kontakt jednak trzeba nawiązywać. My to również rozumiemy, ale jak w tej sytuacji działać tak, żeby na pewno nie zaszkodzić możliwemu wspólnemu jakiemuś dobremu rozwiązaniu?
No wie pani co? I, Poli- I Polacy, i Ukraińcy mają podobną cechę, że bardzo często osobiście traktują politykę. Emocjonalnie reagują, a ja uważam, że teraz wygra ten, kto będzie reagował spokojnie i nie na wszystko reagował. A więc jeśli trzeba czasem napisać <clears throat> tweeta, to ja to rozumiem. W Paryżu mówią, że Paryż wart jest mszy. To ja bym powiedział, że Ukraina warta jest tweeta na sto procent. Jest okres przejściowy. Europa, Ukraina szuka pewnej samodzielności w sensie strategicznym. Ale w tym okresie przejściowym najważniejsze jest zachowanie ciągłości relacji także z Ameryką. Tak jak powiedziałem, bo to będzie inny sojusz, to nie będzie tak bliski może sojusz, ale to są nasi sojusznicy, my jesteśmy po jednej stronie. Chociaż chwilami to dzisiaj jest bardzo trudne tak powiedzieć, no bo irytują nas takie czy inne wypowiedzi polityków. I trzeba tu znaleźć dobry, spokojny sposób, nieemocjonalny.
Polska jest bardzo związana z wszystkim, co odbywa się w Ukrainie i nie tylko wsparciem, słowami, działaniami, a również jakby bezpośrednio w umowach międzynarodowych, tak jak na przykład jest to sytuacją ze Starlinkiem. Wypowiadał się na ten temat w tym tygodniu minister cyfryzacji Gawkowski i mówił, że jeżeli by Starlink przestał jakby nadawać Ukrainie dostęp do systemu łączności, to doprowadziłoby do kryzysu w relacjach międzynarodowych, między innymi w, pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Polską. Więc jak dalej z tym, jak pan to widzi, czy będzie wspierany ten dostęp Ukrainy do Starlinków ze strony SpaceX, czy na przykład odwrotnie, bo analitycy mówią, że Stany Zjednoczone całkiem mogą znieść te sankcje przeciwko Rosji, a SpaceX zamiast pomocy łączenia się ukraińskiej armii może zacząć świadczyć usługi na terytorium Federacji Rosyjskiej.
Ja powiem, odpowiem, pani trochę pyta żartobliwie, ja odpowiem poważnie. W trudnych czasach trzeba, w trudnych czasach trzeba mieć odpowiedź także na najgorsze.
Ja wcale nie żartuję, to jest tylko taki uśmiech desperacji.
W trudnych czasach trzeba mieć także opracowane najgorsze scenariusze, ale zakładam, że najgorszych nie będzie.
I jeszcze trochę o najgorszych scenariuszach. Jak widzi pan tą dyskusję o możliwej fali uchodźców, do której może doprowadzić wstrzymanie przez Stany Zjednoczone pomocy Ukrainie? Widzimy, jak to omawia się w tym tygodniu w, między europejskimi politykami. Pisze o tym Politico. Jaka jest pana wizja i czego oczekuje Polska?
Nie wiem, jak będzie i jest trudno dzisiaj robić prognozy, bo jest bardzo dużo zamieszania, ale ja czuję, że nie dojdzie do już eskalacji dalszej. Wyczuwam, że jesteśmy na, na ścieżce budowania jakiegoś, jakiejś relacji między Stanami a Ukrainą, a także Stanami a partnerami zachodnioeuropejskimi.
Dziękuję za tę rozmowę. Paweł Kowal, Maria Górska. Do zobaczenia w następnym tygodniu.
Dziękuję bardzo.